Muszą państwo wyjechać i w czterech ścianach porozmawiać o problemach Prawa i Sprawiedliwości, żeby nie było słychać, jak prezes Kaczyński tłucze ręką w stół. Mówię o wyjazdowym posiedzeniu klubu.
Nie, nigdy nie ma takich sytuacji, o których pani wspomniała. Prezes Kaczyński jest człowiekiem pogodnym, lubi żartować, więc raczej spodziewam się rozładowania atmosfery wewnętrznej i wyznaczenia kierunków na przyszłość, pewnej mobilizacji, pokazania celów i, i zjednoczenia, bo, bo tego, to jest nam potrzebne w tych niełatwych czasach dla gospodarki, też dla, dla Polski, dla naszego otoczenia międzynarodowego. Ważne jest właśnie uspokojenie sytuacji, pokazanie kierunków, gdzie jesteśmy, dokąd zmierzamy. I to jest, myślę, kluczowe.
Czyli Zjednoczona Prawica nie jest tak zjednoczona, jak wszyscy mówią?
Wie pani, no, w, jesteśmy tylko ludźmi i w, tak w każdej rodzinie zdarzają się nieporozumienia, kłótnie, nawet rozwody się zdarzają w rodzinach. Tak samo w, w partiach politycznych są różnego rodzaju napięcia, różne spojrzenia na mm, przyszłość, na ocenę wydarzeń, także to jest, to jest naturalny proces.
A myśli pan, że dojdzie do rozwodu z premierem Mateuszem Morawieckim?
Nie, nie wydaje mi się. Uważam, że pan premier Mateusz Morawiecki w tych niełatwych, trudnych czasach wykazuje się żelazną konsekwencją, dyscypliną. Jest niezwykle pracowity, robi co może, ale to są trudne, trudne czasy. Naprawdę myślę, że, że daje radę.